Yo, cześć, siemanko, widzowie, z tej strony Kebus, a w dzisiejszym odcinku czy inwestycja w Berlin ma w ogóle sens, jak ja się zapatruję na ten event. Wiem, że duża część osób pytała, zwłaszcza kiedy wszystko było na fali, czy właśnie warto inwestować w Berlin, więc dzisiaj o tym odcinek, zapraszam do oglądania. No i zapraszam was na stronę SkinsMonkey, gdzie swoje skiny wymienicie. I tutaj z moim kodem, czyli z kodem Kebus, darmowe $5 przy tradzie powyżej 100 dolarów oraz 35% bonusu do depozytu. Także naprawdę fajne bonusy. Duży wybór skinów, także zerknijcie sobie nawet zobaczyć, czy nie ma jakiegoś fajnego crafta dla was. No i co? Bierzcie, o, na przykład tutaj ten Katowice. Chyba bez pos. Tak jest. No, wpadajcie, korzystajcie, link w opisie, a my przechodzimy już do sedna odcinka. Także dzisiaj o Berlinie, tak jak mówiłem, sporo osób o to pytało. No i generalnie mój statement, jeżeli chodzi o Berlin, jest dosyć prosty i myślę, że większość z was go zna. No ale postaram się go jakoś może uargumentować w tym filmie, żeby po prostu bezpodstawnie nie rzucać jakiś tez. Także, jeżeli chodzi o Berlin, moim zdaniem jedna z gorszych inwestycji. Rzeczywiście dało na tym się zarobić, ale nie oszukujmy się, na większości eventów, nie no, w sumie na każdym evencie dało się zarobić, także no tutaj nie brałbym tego w jakimś tam stopniu pod uwagę. Wejdziemy sobie na jakiś wykres cenowy, może konkretnych naklejek, niekoniecznie autografów, bo tam te sytuacje mogły różnie wyglądać. Wejdźmy chociażby na ENCE. No i sprawa wygląda tak, że rzeczywiście te wzrosty gdzieś tam na początku były nawet trzykrotne, no ale potem doszliśmy do momentu coś w rodzaju RMR-a, czyli po prostu wieczna stagnacja. Ta wieczna stagnacja przełamała się oczywiście z momentem, kiedy wszystko było w wyżu, kiedy wszystko zaczęło rosnąć. No i teraz jesteśmy w momencie takim pośrodku, takim momencie średnim. Więc zakładając, że nawet będzie drugi wyż, który gdzieś tam będzie powiązany z CSM 2, no to wydaje mi się, że ta bariera 3,52, która była tutaj, może być przekroczona, nie mówię, że nie, ale nie jakoś dużo, czyli powiedzmy, że będzie to akurat na tej konkretnej naklejce 4 złote. Czyli procentówka, no 200% około, 200% zysku, co nie jest dużym zarobkiem. Zarobkiem jest, ale nie jest dużym. I tutaj chcę wam to właśnie uświadomić, że Berlin to nie jest jakaś, no nie wiem, da się na tym zarobić, nie mówię, że nie, ale są po prostu lepsze inwestycje. Także taki jest mój statement na moment obecny i dalej tak będę twierdził, bo Berlin to nie jest raczej nic ciekawego dla nowego gracza. Popyt na to też już jest bardzo mały, więc moim zdaniem inwestycja słaba, są inwestycje o wiele lepsze. To by było na tyle. Dzięki wielkie za oglądanie. Trzymajcie się i yo!